Wobec tej wielkiej wojny, jaka toczy się poza naszymi granicami, stoję tutaj ze wzruszeniem i chcę wam, moi kochani, najdrożsi rodacy, z całego serca podziękować. Podziękować za coś, co jest żywym zaręczeniem obojga narodów. Za to, coście w ostatnim czasie uczynili. Uczynili niewzywani. Uczynili niewzywani przez żadnych polityków, przez żadnych duchownych, przez nikogo. Uczynili wzywani tylko i wyłącznie przez własne serca, przez własne poczucie odpowiedzialności i, co najważniejsze, przez własną niezwykłą mądrość. Mądrość narodu. Otwierając swoje domy, swoje rodziny i swoje serca na przyjęcie naszych sąsiadów z Ukrainy, a ściślej mówiąc tego, co dla nich najcenniejsze. Ich dzieci, ich żon, ich matek, ich sióstr, ich dziadków. Żeście przyjęli do siebie naszych sąsiadów z Ukrainy, uchodźców chroniących się w naszym kraju przed wojną. Że oni nam zaufali, że przybyli do nas i że stało się coś, o czym powiedział ostatnio prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Dosłownie kilka dni temu. Powiedział, wobec tego, co zrobili Polacy, cała historia jest nieważna. W jakimś sensie można powiedzieć, że tak. Że w całym ogromie tej historii, przecież w ostatnich stuleciach tak trudnej, gdzie na tym wspólnym stole między Polakami a Ukraińcami tak często leżał karabin, tak często leżał topór, broń, został położony chleb. Chleb. Została położona dłoń na dłoni. Dziękuję wam za to. To jest akt.
To jest akt, który, wierzę w to głęboko, buduje nową, całkowicie nową drogę w naszych dziejach. W dziejach naszych obojga narodów, ale i wierzę w to głęboko innych narodów. Wierzę w to, że to jest właśnie droga, którą wyście wytyczyli do odbudowy prawdziwej wspólnoty w naszej części Europy. Wspólnoty, która swoją siłą będzie umiała się w przyszłości obronić przed każdą napaścią, nawet największych mocarstw. Chwała wam za to. Dziękuję za to z całego serca. Dziękuję wszystkim moim rodakom. To jest to wielkie, może największe w naszych ostatnich dziejach wydarzenie. Sprawione przez cały naród jako wielką wspólnotę. Przez wszystkich razem i każdego z osobna. Te tysiące ludzi, którzy się otwarli. Szanowni Państwo, czas wyzwań, których jesteśmy świadkiem, rozpoczął się, ale się jeszcze nie zakończył. Jestem przekonany, że niestety przed nami jeszcze wiele trudów, że być może przed nami jeszcze bardzo wiele zmartwień, bo to, co dzieje się dzisiaj na Ukrainie, polityka, która w związku z tym musi być prowadzona nie tylko przez nas, ale przez cały świat, także polityka zmierzająca do tego, by zmusić Rosję do zaprzestania agresji, a więc polityka sankcji, również i sankcji gospodarczych, jest kosztowna. Oczywiście. Wywołuje tąpnięcia gospodarcze. Wywołuje tąpnięcia na rynku energetycznym, na rynku paliw. Prowadzi do problemów gospodarczych, do inflacji, która dotyka wszystkie nasze portfele, która powoduje, że nasze życie staje się trudniejsze. Musimy to przetrwać. Musimy prowadzić odpowiedzialną politykę. Musimy sobie z tym poradzić. To jest wyzwanie współczesności, w szczególności spoczywające na tych, którzy sprawują władzę.
Ale to też wielka odpowiedzialność za dalsze losy naszej dzisiaj wspólnoty sąsiedzkiej. A więc dalsza odpowiedzialność za budowanie braterstwa między naszymi narodami i więzi sąsiedzkich. Wierzę w to głęboko, że damy radę. Że tak jak umieliśmy przyjąć naszych sąsiadów, tak będziemy umieli ich przechować, by gdy wojna się zakończy, mogli wrócić do swoich domów, a my pomóc im w dziele odbudowy Ukrainy. Wolnej, suwerennej, niepodległej, która, mam nadzieję, będzie na dziesięciolecia, a daj Boże i na stulecia, państwem bratnim dla Rzeczypospolitej, pomiędzy którym a nami, Polską, jak mam nadzieję proroczo powiedział to prezydent Wołodymyr Zełenski, nie będzie miała granicy. Że tej granicy faktycznie nie będzie. Że będziemy żyli razem na tej ziemi, odbudowując się i budując swoje wspólne szczęście i swoją wspólną siłę, która pozwoli się oprzeć każdemu niebezpieczeństwu, a którą każdy będzie się bał w przyszłości zaatakować i będzie się bał jej zagrozić. Nie mam wątpliwości, że mamy olbrzymi potencjał, przede wszystkim tkwiący w ludziach, zarówno w Polakach, jak i w Ukraińcach, jak też i naszych sąsiadach Litwinach, Łotyszach, Estończykach. Wierzę w to głęboko, że jesteśmy w stanie budować tutaj w naszej części Europy wielką wspólnotę narodów. Taką, o jakiej mocy uczy nas nasza historia. Niech żyją narody dawnej Rzeczypospolitej. Niech Pan Bóg ma je wszystkie w swojej opiece. Niech im przynosi szczęście i powodzenie. Niech żyje Polska!